Ja wiem, że jak to zabrzmi, ale chłopie, kopiesz kurwa w kopalni, nie? Kopiesz w kopalni w poszukiwaniu diamentów. Kurwa, kopiesz cztery dni, mówisz, ja pierdolę, wszyscy już kurwa mają człowieku diamenty, nie? Wszyscy już kurwa z diamentowym setem zapierdalają, a ja jestem kurwa sam. Nikt mnie nie chce do gildii, kurwa, mają na mnie wyjebane. I człowieku, w momencie, w którym kurwa mówisz, nie no, poddaję się, wychodzę z serwera, usuwam postać, okaże się kurwa, że byłeś dwa klocki od jebanych diamentów, kurwa, rozumiesz to?
Kurwo głupia.
Od staka pierdolonych diamentów lśniących. I co kurwa? Jakbyś zobaczył z góry, z Creative Mode'a, że człowieku odpuściłeś w momencie, w którym byłeś tak blisko, to byś powiedział tak, ja pierdolę, co ja odjebałem? Dwa kurwa klocki, rozumiesz, o co chodzi? Więc nie możesz człowieku odpuszczać, bo wszystko może się zmienić. Ja w dzieciństwie na przykład też nie miałem kolegów na swoim podwórku. Byłem najmłodszy, jebali. A teraz co kurwa? Połowa